Ojej, robię się głodna. Chcę jeść. Co to za hałas? Chyba dziecko potrzebuje pomocy. Muszę ją ratować. Czas na mnie. Ojej. Moja wnusia, coś jest nie tak. Natychmiast biegnę na pomoc. Babcia już pędzi. Pyszności. Ojej, słyszę wołanie o pomoc. Rzucam wszystko i biegnę. Kochanie, co się stało? Umieram z głodu. Ogłaszam kulinarny challenge. Spokojnie, na razie niczego nie dotykaj. W pierwszej rundzie zróbcie dla mnie pyszne pankejki. Zrobi się. Bez problemu. Rączka mi pomoże.
Okay.
Oczywiście, wnusiu. Kto inny jak nie babcia zrobi dla ciebie pyszne placuszki? Nikt. Smażę je dla ciebie od zawsze. Znam na pamięć idealny przepis. Tak pięknie pachnie. To zwykłe pankejki, są nudne. Rączko, przynieś mi kakao. Co to za okropność! A kysz stąd! Z kakao placki będą smakować lepiej, a w dodatku będą ciemniejsze, czyli ładniejsze i smaczniejsze. No i pierwszy pancake gotowy. Wyłożę go na talerzyk. Właśnie tak. Wednesday, znowu coś wymyśliłaś, nawet pancake'i zrobisz czarne. A ty co tak siedzisz? No właśnie, najwyższy czas, żebym ja zrobiła bardzo smacznego pancake'a. Będzie bardzo nietypowy, kolorowy. Co jest? Dlaczego nic nie leci?
Hmm.
Aj! Kurczę, po co w oko? Ale co takiego? To było nawet pyszne. Zostało tylko przekręcić. I gotowe. Jaki śliczny jednorożec ci wyszedł. Dobra robota. Mam nadzieję, że twój pancake będzie co najmniej tak dobry jak moje placuszki. Dodam do nich masła i syropu klonowego. Wiem, że moja wnuczka go uwielbia. Moje pancake'i też są już prawie gotowe. Skropię je syropem truskawkowym. Spójrzcie, jak mrocznie to wygląda. A kilka pająków też będzie tu pasować. Co za koszmar! Te placki wyglądają naprawdę przerażająco. Smacznego, kochana. Wszystkie wyglądają bardzo apetycznie, ale pancake z jednorożcem jest najbardziej odjazdowy. Zobaczmy, jak smakuje. To niesamowite, przepyszny.
A teraz będę próbować pancake'ów babci. Są jak zawsze nieziemskie. Tym razem też. No i zostały ostatnie. Ojej, jakie straszne. Co to, pająki? Wednesday, nie wiesz, że się ich boję. Przegonię je stąd i dopiero teraz mogę próbować. Zaczynam. Mmm, są całkiem dobre. Trudno będzie wybrać zwycięzcę, ale żaden pancake nie dorównuje babcinym. Dziewczyny, nie przejmujcie się, to dopiero początek. A teraz chcę frytki. Przygotujcie mi je. Uwielbiam je. Często je robię. Rączko, nie przeszkadzaj. Muszę obrać ziemniaki. Ej, Rainbow, co ty wyprawiasz? Co? Co wyprawiam? Nic nie słyszę. Będę ostrożniejsza. No i moje ziemniaki są już prawie obrane. Teraz tylko muszę je ładnie pokroić. Trzeba się postarać, to mają być idealne słupki. Udało się! Co powiecie na wielokolorowe frytki? Będą odjazdowe. Jestem tego pewna. No i proszę, wszystkie kolory tęczy. Brawo, Rainbow, jak zawsze zadziwiasz mnie swoimi pomysłami. Teraz pora na olej. Tyle oleju? Tak dużo nie trzeba. Dziękuję za pomoc. Pierwsza porcja frytek gotowa. Trzeba wszystko ładnie ułożyć na talerzu. Właśnie tak. Super. Ja też już przechodzę do smażenia. Nalewam oleju. Kuchenka na najwyższej mocy. No i teraz można wrzucać ziemniaczki. Trzeba tylko uważać, żeby się nie poparzyć. Wednesday, mogę pożyczyć twój ketchup? Tylko trochę, dziękuję. Moje frytki są już prawie gotowe. Dziękuję, kochana. Muszę je tylko wyłożyć na talerz. No i kończymy. Moja wnuczka będzie zachwycona. Nawet ja jestem zachwycona. Czym się tak ekscytujecie? Zaraz wam pokażę, jak wyglądają prawdziwe frytki. Użyję do tego celu sprayu. Kurczę, zawsze zapominam, którą stroną pryska. Ale nie szkodzi. To tylko barwnik. Ale z was tchórze. Wyglądałaś okropnie, kochanie. Dobrze, kontynuuję. Pofarbuję frytki na czarno.
Rączka, możesz to zabrać. A teraz zatroszczę się o podanie. Jestem pewna, że to moje frytki wygrają tę rundę. Dodam jeszcze keczupu. Jakie to wszystko piękne! Od czego zacząć? Na pierwszy ogień pójdą frytki Wednesday. Znowu zrobiła coś ponurego. Mam nadzieję, że przynajmniej będzie smaczne. Mmm, bardzo mi się to podoba. Jest tak pyszne, że nie mogę przestać. Zjem wszystko. Okej, najwyższa pora spróbować frytki babci. No to degustujemy. Mmm, też są nierealnie smaczne. Jesteście super! A ja tak bardzo kocham frytki, że mogłabym się żywić tylko nimi. Ostatnia fryteczka. Miam. Dobrze, że mam jeszcze trzeci talerz frytek. Od Rainbow. Zobaczymy, jak mi smakują. Są pyszne. I jeszcze bardzo ładne. Zjem wszystkie. O rety, ale się objadłam. Trzymajcie mnie! Moje drogie, wygrałyśmy wszystkie. Ta ręka jest paskudna. Tym razem chcę burgera. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Masz to jak w banku. Mówisz, masz. Nigdy nie robiłam burgera, ale myślę, że nie ma w tym nic trudnego. Gdzie jest nóż? Wednesday, oddaj mi to, to nie zabawka. Dobrze. Zaczniemy od przekrojenia bułeczki na pół. Każdą połówkę podsmażam na patelni. Teraz można przystąpić do robienia kotleta. Nie ma znaczenia, czy wyjdzie ładny, czy nie. Najważniejsze, żeby był smaczny. Przewracam. Z wierzchu dodaję sera. A teraz można złożyć naszego burgera i dodać keczupu. No i proszę, burger gotowy. A ja nie będę potrzebowała bułki. Rączko łap. Oj, chyba ją wystraszyłam. Sorki. Oddaj mi patelnię natychmiast. Nie ma sprawy. Zrobię Cindy mojego popisowego słodkiego burgera. Będzie zachwycona. Zamiast bułki użyję pączka. A nadzienie zacznie się od białej czekolady. Ale to jeszcze nie wszystko. Teraz trochę cukierków wpłynie. Swoją drogą są dosyć kwaśne, ale i tak bardzo smaczne.
Dalej pianki marshmallows i żelki na pewno nie będą zbędne. Wiem też, że Cindy uwielbia syrop truskawkowy. Oto i on. Tam jest tyle cukru, to bomba kaloryczna. Planuję was przebić, zrobię burgera potwora. Najpierw muszę usmażyć kotleta. Dużego i soczystego. Wykorzystam oczywiście czarne bułki. Położę na nich plaster sera. Ser musi być wykrojony w taki sposób. W górnej bułce zrobię dwie dziurki. Właśnie w ten sposób. Rączko, przynieś mi musztardę. No dalej. Szybciej. Dziękuję. Te dziurki napełnię musztardą. Wyszedł z tego nos. Teraz z ogórka zrobię język, a z drugiego kawałka sera górną szczękę. Wsadzę też pomidora i dodam trochę keczupu. Będzie przesmaczny. Burger jest już gotowy. Patrzcie, jak fajnie mi to wyszło. Spójrzcie na to monstrum. Cindy, pospiesz się i zjedz go pierwsza. Jak fajnie! Wednesday, znowu mnie straszysz. Ten burger jest odjazdowy. Tak na marginesie. Czy to żelki? Uwielbiam je. Pyszności. Zobaczymy, jak smakuje burger. Miałaś genialny pomysł. O tak, jest pyszny. Jestem zachwycona. Super. A teraz przejdę do następnego. Zobaczymy, co babcia dla mnie przygotowała. No, twój burger jest pyszny, ale jakiś taki zwyczajny. Spodziewałam się czegoś więcej. Ojej, co zrobiła Rainbow? Jej burger wygląda nieziemsko. Spróbuję. Mm, jest pyszny, ale za słodki. Ja przecież chciałam obiad. Więc tę rundę wygrywa Wednesday. Gratulacje! Wiedziałam, że w końcu ja wygram. Co to takiego? To jest wszystko, co potrzeba do zrobienia gofrów. No to zaczynajcie. Robi się. Gofry? Co? Gofry to moja specjalność i wiem lepiej niż ktokolwiek inny, jakie gofry lubi moja wnuczka. Najpierw trzeba zamieszać ciasto. Wszystko standardowo: mąka, jajka, masło i oczywiście cukier i mleko. Mleko, nawiasem mówiąc, jest pyszne. Ciasto jest prawie gotowe. Co powiesz, szefowo kuchni? Szału nie ma. Moja maszyna jest szybsza. Jak to? Muszę przyspieszyć. Muszę zrobić najlepsze gofry. Jill, wybacz, ale z dwoma trzepaczkami będzie szybciej.
Wątpię. Ja mam już wszystko gotowe. Pozostało tylko podzielić ciasto na mniejsze części i zafarbować każdy na inny kolor. Właśnie w ten sposób. Teraz można zrobić gofry. Z kolorowego ciasta wyjdą mi niesamowite. Zobaczcie, jakie są piękne. A mnie wyszły też naprawdę smaczne. Sama już wszystkiego spróbowałam. Pyszności! I nadal myślicie, że możecie konkurować z wielką szefową kuchni Eni? Nie sądzę. Mój tęczowy gofr jest gotowy. Teraz muszę go pięknie podać. Dlaczego nie zrobić tego na czarnym talerzu? A bita śmietana będzie robić za chmury. Nie zaszkodzi też troszkę kolorowej posypki. Tak dla upiększenia.
Okay.
Super. Dodam jeszcze troszkę. A ja wiem, że moja wnuczka najbardziej uwielbia gofry swojej babci. I są już gotowe. Trzeba je udekorować lodami i owocami. Nie ma nic lepszego w tak słoneczny letni dzień. I odrobina syropu klonowego też nie zaszkodzi. A co ty wyprawiasz? Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą. Zaraz będą i gofry. A może nie? Wygląda na to, że troszkę źle obliczyłam ilość ciasta, ale nie szkodzi, w moim plecaku na pewno znajdzie się coś przydatnego. O, Puszek! Nie wiedziałam, że wskoczyłeś do mojego plecaka. O, to jest to, czego szukałam. Makaron z zupki chińskiej, którego użyję do zrobienia nowych gofrów. Kładę je do gofrownicy i otwieram. Nie jest to zbyt apetyczne. Zobaczymy, co powie Wiki. Ojej, co to za gofr z makaronem? Nigdy wcześniej takich nie widziałam. Mam nadzieję, że jego smak również mnie zaskoczy. Sprawdźmy to. Fu, ohyda! Nigdy w życiu nie jadłam nic gorszego. Ale babcia zrobiła gofry dokładnie takie, jakie lubię. Miło jest wiedzieć, jak bardzo niektórym na tobie zależy. Dziękuję, babciu. To jest niewiarygodnie pyszne. O tak. Wow! A szefowa kuchni Eni stworzyła prawdziwe dzieło sztuki, w dodatku bardzo smaczne. Brawo! Ale chyba tym razem nikt nie dorówna gofrom babci. Uwielbiam je, odkąd byłam malutką dziewczynką. Gratuluję zwycięstwa, babciu. Hurra, wiedziałam, że je załatwię.
Co tym razem? Tym razem chcę pączki. Mam nadzieję, że mnie nimi nakarmicie. Moje pączki będą szybkie. A moje smaczne. Oj. Nieważne. Smaczne? Zgadzam się. Nutella jest taka smaczna. A, czy już zaczęliśmy? Przepraszam, rozproszył mnie mój krem czekoladowy. Ale nie szkodzi, jestem gotowa. Najpierw muszę wziąć paczkę ciastek Oreo i zmiażdżyć je na drobne okruchy. Tadam! Teraz te kawałeczki należy wymieszać z nutellą. To moja ulubiona część gotowania, ponieważ potem można spróbować tego, co wyszło. Mniam! Wszystko, co muszę zrobić, to wlać powstałą masę czekoladową do tego urządzenia do robienia pączków. Tylko na to spójrzcie.
I've got it.
O, tu jest mieszanka do pączków, dziękuję, szefowo. Zalewam masą foremki i czekam. Babciu, jesteś taka powolna. Moje mini pączki są gotowe. Zobaczcie, jakie ładne. Teraz trzeba je przeciąć na pół i nasączyć w środku syropem. Co właśnie zamierzam zrobić. Prawie gotowe. Teraz potrzebuję białego kremu do udekorowania pączków na wierzchu. Aby to zrobić, włożę go do rękawa cukierniczego i wycisnę na pączki przez otwór po drugiej stronie. To bardzo poręczne i naprawdę smaczne. Ostatnim krokiem jest posypka. Bez niej pączki nie są pączkami. Zobaczcie, jak szybko zrobiłam to arcydzieło. A wy możecie tylko zazdrościć. Dlaczego? Moje pączki też są prawie gotowe. Muszę je tylko posypać cukrem pudrem. Oj, Jill, przepraszam. No, teraz wszystko gotowe. Te pączki są takie apetyczne, że mam ochotę ich spróbować. Chwileczkę, to dla Wiki. I dla jej siostry Jill. Co ty tu wyprawiasz? Nie wolno tak się obchodzić z urządzeniami kuchennymi. Zobaczcie, jakie piękne pączusie mi wyszły. A będą jeszcze lepiej smakować z nutellą. Wiki, czas wybrać, kto wygra tym razem. Szefowa kuchni Eni ma najładniejsze pączki. Chcę ich szybko spróbować. Mmm, nie dość, że są piękne, to jeszcze nierealnie pyszne. Jestem zachwycona. Następnie spróbujmy tego, co zrobiła babcia.
Dobre, ale zbyt zwyczajne. Spodziewałam się czegoś więcej. Jill, mam nadzieję, że twoje pączki mnie zaskoczą. Czekoladowe bardzo mi smakują, ale szefowa kuchni Eni nadal ma najsmaczniejsze pączusie. Pogratulujmy jej zwycięstwa. Moje umiejętności po raz kolejny zostały docenione. Subskrybuj kanał Parara, żeby nie przegapić równie pysznych i niesamowitych challenge'y. Daj znać w komentarzach, którego z dzisiejszych smakołyków chciałbyś spróbować.